Dzień dobry dla wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii GTA SA DYOM Misje Projektantów. Dzisiaj rozpoczniemy sobie krótką historyjkę nową od pana Peelotka. Będzie to historyjka pod tytułem Grand Theft Dick, a pierwsza misja będzie nazywać się Przebudzenie. Nawet jest tutaj tak napisane. Skrócik właśnie od Grand Theft Dick, Przebudzenie, misja pierwsza. Misja rozegra się dokładnie na tym kontenerowcu. Autor mi również w e-mailu wspomniał, że misja jest bardzo trudna dosyć i prawdopodobnie zginę tutaj na tym odcinku co najmniej dwa razy. Jak to w ostateczności będzie, to się tutaj przekonamy. Zobaczmy, jak ta historyjka się prezentuje. Zaczynajmy. Grand Theft Dick, Przebudzenie, misja pierwsza. Autorstwa Peelotek. Uch, cholera, mój łeb. Gdzie ja jestem? Halo? Jest tu kto? Chyba się obudził. Cicho, kretynie. Ej, słyszę, że tam jesteście. To sobie słysz, ale nie widzę, by coś ci to dało. Dobry tekst. No ba. Hej, ja nie wiem nawet, o co chodzi. Wypuśćcie mnie, to się dogadamy. Nie, szef powiedział, nic nie wypuszczać za nic. A kim jest wasz szef? Dosyć tych pogaduszek. Jak się nie zamkniecie, to nigdy więcej już nic nie powiecie. Tak jest. Muszę się stąd wydostać, ale jak? Już wiem. A, pomocy! Ratunku! Powinienem zareagować? To twój więzień, rób co chcesz. <laughs> Nic ci nie jest? Ach! Pokonaj strażników kontenera. Dobra, czyli rozumiem, że przechytrzyliśmy tego koleżkę. No to w takim razie ruszamy. A i tutaj powinienem go teraz załatwić za pierwszym. I w tego wpakuję jeszcze jeden pocisk. No i dobra, ruszamy dalej w takim razie. Okej, to wszyscy, mogę iść dalej. Przejdź do dalszej części statku. Aha. Mają automatyczną wieżyczkę. Zabije mnie, jeśli podejdę. Będę mógł ją wyłączyć, jeśli znajdę swój sprzęt i zdobędę kody zabezpieczające. Cofnij się i znajdź swój sprzęt. No dobra, no to poszukajmy go. Może on jest tutaj, bo w końcu tutaj nas więzili, a tutaj nic nie widzę. Możliwe właśnie, że schowali nam, skoro nam zabrali go. Zobaczmy gdzie. O, tutaj jednak, dobra, super. No to zobaczmy. Okej, w tej torbie są moje rzeczy. O, i coś jeszcze.
Przeskanuj wieżyczkę, nie wejdź w jej strefę strzału. Dobra, widzę, że mamy kosę jakąś. I o dziwo mamy też aparat. I to aż za dużo zdjęć można chyba wywołać. Dobra. No to tutaj teraz muszę uważać właśnie, żeby mnie tutaj nie rozwaliło. Czy to jest serio tak oskryptowane? <laughs> Nie wiem, czy da się w ogóle coś takiego zrobić, ale nieważne. Dobra, to wieżyczka firmy AMD. Znam kod. Wyłączanie wieżyczki. Okej, mogę iść dalej. No to w takim razie dziękujemy. Co jest grane? Dobrze będzie pozbyć się z tego z bronią. Po cichu. Okej. Pokonaj wrogów w tej części statku. Dobrze, to w takim razie przejdźmy sobie dalej tutaj. I zobaczmy. On tutaj właśnie był na cutscence pokazywany, tylko uważajmy. I kulka w łeb, pięknie. Tam są następni. M4 jest, zarąbiście. No to tych odstrzelimy sobie dwóch następnych, pięknie. I to M4 tylko tutaj muszę uważać. Przejdź do dalszej części statku. Właśnie, żebym się tutaj nie nabrał, bo myślałem właśnie, że teraz tutaj ktoś jest. Ja bym sobie zwijał M4 i już bym nie wykrył. Dobra. Więzień uciekł! Brać go! Ruszać się, ścierwa! Okej. Sprawdzę tamten obszar. On może być wszędzie. Nie widzą mnie. Właśnie w sumie jestem zaskoczony, że go nie zauważyli jeszcze. Ale tego nie rozwalę po cichu. Muszę nagle wyskoczyć i go ściągnąć pistoletem. Pozbądź się wrogów w miarę cicho. Dobra. Aha. Tutaj jest ograniczona ilość amunicji ogólnie. Zobaczmy, niech ja się tutaj O, to jest świetna pozycja teraz. Żeby dorwalić tego. Pięknie. I ten mnie nie widzi, idiota. I kulka w łeb. Pięknie. Dobra, teraz ładnie to rozwiązałem. Możemy iść dalej. Tylko uważajmy tutaj właśnie. Ja nie mam... A, ja już chyba wiem, na czym polega trudność tej misji, bo my nie mamy życia za dużo właśnie. I kto wie, czy autor tego specjalnie nie ustawił. Bo mogę mieć tutaj takie przypuszczenie. Miałoby w sumie to sens, szczerze mówiąc, bo skoro jesteśmy więźniami, to też moglibyśmy być bardziej wyczerpani. Okej, to chyba wszyscy. Nie jesteśmy tak jakby w pełni sił chyba. Komputer, uwaga, służba się zamyka, proszę nie podchodzić. Żeby uciec, potrzebujesz pilota. Aby zdobyć pilota, musisz pokonać mnie. Zachowaj godność. Chodź walczyć na pięści. Wejdź do areny. Okej, zatem wejdźmy sobie do tej areny i zobaczmy, o co tutaj chodzi. Widzę, że na luzie tutaj czeka na nas. I okej. Tak, mamy chyba jego ludzi, którzy będą nam towarzyszyć. Na wypadek, gdybyś nie chciał zdychać bez widowni.
No dobra, zobaczymy zaraz, kto zdechnie. Wygraj pojedynek. Tutaj widzę apteczkę i ja sobie ją właśnie zbiorę, ponieważ to mi się przyda. I zaczynamy. W takim razie pora go powalić. Dobra, okej. I co? I lecimy. To chyba będzie prościzna. Chociaż z tego co widzę, to on ma trochę życia i trochę to może zająć właśnie. Tak, dokładnie. No dobra, no to może ja się tutaj pobawię jakoś z nim. O fuck, co tu się dzieje? Nie czuj się oszukany. Skurczybyki chyba będą chciały mnie rozwalić. Tylko ja tutaj będę miał problem. Tak, muszę jakoś przejąć jego broń jedną. To chyba jest jedyne wyjście, bym mógł wygrać, bo ja właśnie straciłem wszystkie. No ale szczerze mówiąc, to ja tutaj nie widzę za bardzo możliwości. No, chyba trochę ich za dużo, chociaż czekajcie, może teraz kija golfowego tego dorwiemy. Dawaj, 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 dobra, dobra, dobra. Ale chyba jednak zabraknie mimo wszystko. No, dokładnie, bo już jestem w rogu. A jak jesteś w rogu, to jesteś trupem. Dokładnie. No to będziemy musieli sobie spróbować i jeszcze raz. Okej, no to w takim razie próbujemy jeszcze raz. Wejdź do areny. Tym razem go nie będę lekceważył. Dobra, widownię już kojarzymy. I zaczynamy. W takim razie ja go będę chciał skasować od razu. Nie ma co. I tutaj zdrowie musimy sobie podnieść. Na pewno jak oni wejdą, to już jest obowiązkowo. I dobra, lecimy z nim w takim razie. Nie będę się z nim tutaj cackał. I dobra, no widzę, że on trochę życia ma. Tak, już zaczynamy, tak jest. Dobra, i dawaj, dobra, pojedynczo wchodzą, to teraz mam jeszcze szansę. Nie czuj się oszukany, dobra. Dawaj, dawaj tego baseballa. Oni wchodzą pojedynczo, to jest właśnie furtka była do tego, by ich załatwić. I trzeba właśnie chyba nawalać tych z bronią, bo oni chyba mają mało życia i to też jest właśnie furtka. To wszystko jest przemyślane z tego co widzę. Naprawdę. Dobra. Dobra, dobra. I lecimy w takim razie. Dobra, okej. I tak, wszyscy wchodzą, tak, bo to jest oskryptowane, że oni pojedynczo wchodzą, dobra. Wszystko jest jasne, tylko żebym tutaj ruszał, może lepiej kosę wezmę w sumie. Tak, ona będzie szybciej zadawać obrażenia, ale czytanie, czy... Nie mogę walić w tego idiotę. Ja mu... Żebym się tutaj nie nabrał. Dobra, rozwal go. Może lepiej kij golfowy jednak, bo on ma większy zasięg. Sam nie wiem w sumie, <laughs> czego tu użyć. Nawalać wszystkim w tych idiotów, nie ma co. O fuck, nie, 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 nie. Uciekaj! No już prawie się udało, fuck. Dobra, teraz już się uda raczej. Miejmy taką nadzieję przynajmniej. No dobra, no to w takim razie zaczynamy. Już po raz trzeci, od razu życie zabieramy i atakujemy idiotę i czekamy, aż tutaj wyskoczy chociaż jeden z nich. Trzeba jak najszybciej broń przejąć. Dobra, a zatem czekamy cierpliwie, bo już zaraz tutaj wyskakują. Skoro widzą, że ich szef jest w opałach.
Dobra, tutaj nie mogę spojrzeć, chociaż na to... O, jest, dobra, widzę cię. Wystarczająca kamerka była, no to pora się pożegnać, dziękujemy. Dobra, dawaj baseballa, tak jest. Nie czuj się oszukany, tak. I się zaczyna już jadka. Dobra, dawaj go z kopnięcia. Wyciągnij, dobra. Zlikwiduj tego idiotę. I tutaj mogę też kopnięciem ich, to jest bardzo dobra metoda, żeby ich dobijać, super. Dobra, i powalamy tego. I kij golfowy mi się w sumie podobał, więc ja go sobie zabiorę. Dobra, pora się pożegnać. O, dobra, wszyscy teraz wskakują. Dobra, tutaj chyba trochę się zbagowali, ale może to nawet i dobrze na moje szczęście. Dobra, chyba teraz powinniśmy dać jakoś radę. Dobra, wykończę ich z kija. Dobra, dawaj, dawaj ich, pięknie. Tego idiotę pora, zaraz pożegnam. Strzeliłem, dobra, zostało tylko dwóch. Tylko ja mam mało życia, teraz jest decydujący moment. Dobra, dawaj tą technikę moją, dobrze i teraz został idiota tylko ten. Pięknie i teraz musi się udać, nie ma innej możliwości. Dobra, i ze względu na to, że już trochę ta walka potrwała, to może malutkie cięcie miałem ochotę zrobić, no ale już w sumie ile to zajmie. Możecie zawsze filmik przewinąć o te kilka sekund, bo to i tak jest już jego koniec. Tym razem nic go nie uratuje. Udało się. Najważniejsze się udało. Za trzecim razem bodajże. Dobra. Superowo. Oszust. Mogłem go po prostu zastrzelić, ale nie. Musiałem być honorowy. Ech. Zabierz pilota. Dobra. Czas się stąd wynosić. I misja wykonana, szacunek plus. Dobra, w porządku. A zatem przechodzimy sobie do standardowej rzeczy. A zatem przejdźmy sobie do rzeczy. Zaczynamy oczywiście od plusów. Po pierwsze, całkiem ciekawy pomysł na misję. Autor po raz kolejny widzę, że postawił jednak na oryginalną historię jakiegoś bohatera, tematykę jakiegoś porwania. Również całkiem ciekawa lokalizacja, muszę przyznać. Pomysł na misję z pewnością był dla mnie tutaj ciekawy. Wprowadzenie do misji, no, była ciekawa dyskusja, liczne te całkiem dyskusje. Wiemy po nim, co mamy tak naprawdę robić, ale przede wszystkim jesteśmy wciągani w klimat tej misji właśnie w tym wprowadzeniu. I to wprowadzenie było dla mnie również interesujące. Pisownia dialogów i poleceń stała dla mnie na dobrym poziomie, chyba nie zauważyłem żadnego błędu. Kolejny plus, umieszczenie, pomysł z tą wieżyczką strażniczą. Wiem oczywiście, że to nie strzelało, ale chyba się nie da w ogóle tego zaprogramować. Zakładamy oczywiście, że strzela to normalnie. Pomysł w ogóle na taką wieżyczkę, to mi się podobało, wprowadzanie takich nowych rzeczy.
W ciągu w ogóle całej misji przewinęło się również trochę tego różnorodnego wyposażenia. Jakiś pistolet z tłumikiem, strzelba, tutaj M4. Kolejny plus oczywiście przygotowanie całej mapy bitewnej, obiekty, pojazdy oczywiście jak najbardziej tutaj fajnie porozmieszczane. Kolejny plus tej misji oczywiście dużo myślenia w tej misji, tego skradania się tak naprawdę na myślenie. Wszystko to dzięki ograniczonej amunicji, fajne całkiem porozmieszczanie tych wrogów. Oraz również dlatego, że mieliśmy dosyć mało życia, ale tutaj dla mnie, może to nawet i dobrze, że mieliśmy mało życia, ponieważ jeżeli jesteśmy w więzieniu, to tak naprawdę wydaje mi się, że oni, no <laughs> nie mówię, że karmią nas marnie, ale nie jesteśmy przede wszystkim w pełni sił i wydaje mi się, że właśnie ta ilość życia została tutaj celowo umieszczona, dlatego żeby pokazać takie osłabienie naszego organizmu i to było całkiem ciekawe. Właśnie również dzięki temu było to myślenie w ogóle w tej misji. Kolejna sprawa, fajnie obskryptowana w ogóle walka z tym bossem, muszę przyznać. Naprawdę, to na początku jest ta walka taka jeden na jednego, później oni wchodzą pojedynczo i właśnie bardzo dobrze, że wchodzą pojedynczo, bo tylko tak naprawdę dzięki temu możemy sobie przejąć broń jednego tego strażnika tak jakby i dzięki temu możemy z nimi wygrać, bo gdyby oni weszli wszyscy naraz, to nie byłoby szans w ogóle przejść tej misji bez kodów. I to jest naprawdę fajnie przemyślane moim zdaniem, no i w tej walce jest według mnie tutaj coś ciekawego. No i jeszcze taki jeden plusik, oczywiście trochę tych drobnych dyskusji w ciągu całej misji się przewinęło, trochę tych cutscenek, tych przerywników się pojawiło. Nie polegało to tylko na czyszczeniu, tylko trochę znalazło się miejsce na te przerywniki właśnie. I to według mnie również był tutaj jak najbardziej plusem pozytywnym. No i dobrze, jeżeli chodzi o wszystkie plusy tej misji, to już jest dla mnie tyle. Przejdźmy sobie teraz do minusów. Pojawiło się trochę takich szczegółowych spraw, ale po kolei. Pierwsza sprawa jest taka, że moim zdaniem zabrakło mi takiej drobnej odpowiedzi na pytanie, w jaki sposób w ogóle ci ludzie nas generalnie porwali i w jaki sposób my w ogóle się znaleźliśmy w tym więzieniu. Przed tym całym wprowadzeniem powinna być jakaś cutscenka, może w mieście, nie wiem, spacerujemy sobie nawet może sobie po jakiejś niewidzialnej uliczce dla miejskiego ruchu, że tak to ujmę. No w jakimś po prostu skrytym miejscu by nas po prostu porwali, a później byśmy przenieśli się właśnie na ten statek. A tutaj od razu lądujemy tak naprawdę w tym kontenerze. Zabrakło mi trochę odpowiedzi na te pytanie, jak oni nas porwali. I gdyby to było, to byłoby fajna podbudowa, naprawdę już całkowita. Kolejna taka sprawa szczegółowa, była tutaj taka cutscenka, że ten aktor, ten strażnik wchodzi właśnie do tego kontenera, aby nam pomóc. My go powalamy na ziemię i kiedy rozpoczyna się właśnie tak jakby ta akcja już, przenosimy się na postać naszego bohatera, to ten wrogi strażnik jest cały czas odwrócony właśnie w takiej pozycji. Według mnie nie powinno to tak wyglądać, ponieważ te cutscenki pokazywały, że z pewnością w ciszy my go nie powaliliśmy, tego właśnie drugiego strażnika. Na pewno ten koleżka, skoro stoi w takiej pozycji, ten kontener jest tutaj, a on jest tutaj, to powinien to wszystko usłyszeć, on z pewnością by się już odwrócił i powinien nas już atakować.
Więc powinien on być po prostu tak przestawiony, że który by wskazywał na to, że nas atakuje. Bo to, że on w ogóle stoi sobie tak, jakby nic nas nie słyszał, to nie wygląda według mnie najlepiej. Była jeszcze taka drobniutka sprawa jedna, że kiedy podnosimy właśnie aparat fotograficzny, to on ma, no tak w cudzysłowie ujmę to, 9000 amunicji i nie powinno to tak być. To jest taki drobny błąd, ale autor musi pamiętać, żeby o takie szczegóły tutaj dbać. Przejdźmy sobie do kolejnej sprawy. Była taka jedna cutscenka, jak właśnie szef zauważa, że więzień ucieka i posyła swoich ludzi, by nas dorwali. Jest taka cutscenka właśnie, że nasza postać wskakuje właśnie w to miejsce i tutaj idzie jeden ze strażników. I według mnie ta cutscenka nie jest taka do końca rzetelna, ponieważ ten strażnik jest w takiej pozycji, albo on stał tutaj nawet, albo co najmniej tutaj i on z tej pozycji doskonale widzi, że my wskakujemy na prawo. I według mnie to jest niemożliwe, żeby nie przyszło mu po prostu do głowy to, żeby tutaj zajrzeć. Dlatego, no po prostu gdyby on nas zauważył, to już byśmy wszystko schrzanili, więc na tej cutscence według mnie, no że nawet w ogóle nie powinno być tego wrogiego aktora, to wtedy by wszystko według mnie tutaj działało, bo dla mnie jest to niemożliwe, żeby on nie mógł tutaj zajrzeć, więc autor musi bardziej zwracać uwagę na takie tutaj szczegóły. No i jeszcze jedną taką szczegółową sprawą, chodzi mi o moment walki z tym bossem. Takie dwie sprawy tak naprawdę. Było to fajnie przemyślane i oskryptowane, ale takie dwie rzeczy mi nie pasowały. Po pierwsze, ilość życia tego bossa. Moim zdaniem powinna zostać zmniejszona do 500, ponieważ, no szczerze mówiąc, trochę jest za ciężko. I ta ilość życia ogromna u niego powoduje, że ta walka z nim staje się mało realistyczna. Musimy go chyba kopnąć z 50 razy w klatkę piersiową, żeby go zlikwidować. A tak po prostu byłoby ta walka bardziej realistyczna i również nie byłoby aż tak ciężko tutaj. Wiązałoby się oczywiście to również z tym, że ci aktorzy oczywiście wrodzy musieliby wcześniej wyskakiwać, ale myślę, że spokojnie dało się to oskryptować. I jeszcze taka jedna sprawa, kiedy ci wrodzy aktorzy wyskakują, to oni powinni mieć polecenie atak direct, bo oni chyba mieli normal albo hold position i to powodowało po prostu, że oni byli głupio do nas odwróceni plecami, szczerze mówiąc, po tym jak skoczyli w to miejsce. Ja tam na filmie powiedziałem, że na moje szczęście to nawet dobrze są odwróceni, no ale to tylko mówiłem pod wpływem tego, żeby nie przegrać, ale oczywiście bardziej realistyczne, rzetelne jest to, gdyby nas atakowali, a ja i tak musiałbym sobie jakoś tutaj poradzić. No i cóż, jeżeli chodzi o wszystkie moje argumenty tej misji, to już jest tyle. Takie jeszcze ogólne podsumowanko końcowe, co mogę tutaj powiedzieć? Misja naprawdę była ciekawa, muszę przyznać. Widać tutaj postępy w jakości. Naprawdę brawo, panie Peelotek, muszę przyznać, że postarałeś się nad tą misją, szczerze mówiąc. Oczywiście pomysł był ciekawy, cieszę się właśnie, że postawiłeś na kolejny oryginalny pomysł, tak jak ci radziłem w podsumowaniu, bo wyszło to naprawdę bardzo ciekawie. Drobne szczegóły się pojawiły, jeszcze nie do końca dobra podbudowa, jako że to jest tak naprawdę początek twojej historii.
Misja też tak naprawdę nie była wyjątkowo rozbudowana, no było trochę tych faili, może trochę ją rozgrywałem na tym odcinku, ale ona trwa tak naprawdę około 7,5 minuty. Też nie ma tutaj wyczerpującej akcji tak naprawdę. Oczywiście jest trochę tych aktorów, jest to szczegółowo zrobione. Oczywiście to jest też taki typ misji, ale żeby misja była na najwyższym poziomie, to musiałaby ona potrwać mimo wszystko trochę dłużej, ze względu nawet na te błędy. Ale mimo wszystko misja stoi na całkiem dobrym poziomie. Moja ocena dla Ciebie, Peelotek, to jest 3,75 gwiazdki. Naprawdę widzę tutaj postępy, historia Twoja zapowiada się naprawdę interesująco i będę oczekiwał na Twoje następne misje. Wyciągaj jeszcze więcej wniosków. To jest na razie według mnie najlepsza Twoja misja i będę oczekiwał na więcej. Dzięki za uwagę, to wszystko ode mnie i widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się, hejka!